Z dziejów kopalni Wujek. Odcinek drugi. Kuźnia i warsztat mechaniczny.
Budynek warsztatu mechanicznego, zwany potocznie Kuźnią, to jeden z najstarszych obiektów na terenie kopalni Wujek w Katowicach, zachowanych do dnia dzisiejszego. Został oddany do użytku na początku dwudziestego wieku. Jako jedno z pierwszych zabudowań kopalni usytuowany jest w południowo-zachodniej części zakładu. Jego architektura nawiązuje do budownictwa obiektów przemysłowych z przełomu wieków dziewiętnastego i dwudziestego, charakterystycznego dla Górnego Śląska. W budynku kuźni wykonywane i naprawiane były narzędzia potrzebne do wydobycia, takie jak elementy szyn kolejowych, proste narzędzia górnicze, elementy obudowy górniczej i tym podobne.
Nazywam się Morejko Jerzy, pracuję tu od pierwszego września osiemdziesiątego dziewiątego roku. Przyjechałem się tu na kopalnię. Pierwsze trzy miesiące robiłem na wałach. Wały my robili na dół właśnie z Ludwikiem Far-, Karmińskim, z Fujarewiczem. I po trzech miesiącach przeszłem tutaj na kuźnię i od tej pory pracuję do obecnie jako kowal. Ludzi tu robiło pełno, nie? Tu porobiło gdzieś koło sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt ludzi, a teraz jest wszystkich gdzieś koło dziesięciu. Tu robiły trzy zmiany i wszystkie trzy zmiany były obłożone, bo tu nawet się robiło całe torowiska na dół, co szły, rozjazdy, wszystkie rzeczy. No tu było, tu było na, na tej hali było, y, dziesięć, osiem palenisk. Tutaj. I, no, a teraz praktycznie tylko moje jest czynne. Nie ma, nie ma ludzi, jedni z powodu wieku, jedni, dwóch takich młodszych robiło, no to po prostu pouciekali, nie? No bo nie widzieli tu przyszłości, no i robota jest, jakby nie było ciężka, nie? No raczej no są tu dwa młoty jeszcze zabytkowe, można powiedzieć niemieckie, do tej pory wszystkie chodzą, sprawują się super. No i gru-, wszystkie grubsze rzeczy, takie wszystko się robiło na młotach, potem takie młotki ręczne po dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilo, tym się prostowało tam powiedzmy do końca, żeby to lepiej wyglądało, takie rzeczy, nie? Tu się hartowało to w wodach, olejach, zależy co było potrzeba. <laughs> Też kiedyś robiłem tak na spokojnie, no i palca nie ma. <laughs> No robiłem na młocie, zamiast kleszczami wziąłem se rękę, wsadziłem, żeby przesunąć materiał i szłem z powrotem na ogień, żeby wziąć drugi, a kolega z, tamtej, z tamtego paleniska do mnie podskoczył i go do mi siadnij, tego patrzę się na niego, albo coś nie tak z nim, bo w ogóle tego nie było czuć, nie?
No i dopiero jak ściągłem rękawice, no to ściągłem rękawice, pyk, patrzę, a tu już sam plasterek, nie? W ogóle nie było, tylko takie jakby igiełka, nie? No i zaraz dzwonili na punkt, to jeszcze chyba pani Jęśkowa tutaj była na, na punkcie, przyszła tutaj, a tu taki kutem wziąłem nóż, obciąłem, no i dwóch chłopców zaraz padło, no a ta nie wiedziała, komu pomocy udzielać, bo ci leżeli, a ja stołek, nie? No, no i do szpitala, i poszywali, i dalej robię. No, lubię tą robotę, lubię tutaj pracować, robota jest fajna, yy, lubię w ogóle ogień tego, tylko po prostu no, nie ma, nie przyjmują młodych, nie ma komu robić i to jest praktycznie taki już zawód do, do zapomnienia, nie?
Gmach warsztatu mechanicznego odegrał także istotną rolę podczas strajku górników w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tak wspomina tamten okres Stanisław Płatek.
Pacyfikacja na kopalni Wujek zaczęła się w dwóch miejscach jednocześnie. Przy bramie kolejowej, czyli patrząc tu przez okno, po mojej prawej stronie jest brama kolejowa, czyli od zachodu i od wschodu przez magazyn oddziału budowlanego, czyli na wschodzie, czyli z tamtej strony. Kuźnia jako zakład, część zakładu produkcyjnego, to był warsztat mechaniczny i kowalski. Oprócz kuźni był tu wydział tokarski, spawalnia, ale w tej części się odbywało przygotowywanie naszych, naszej broni, czyli to, co mogliśmy zrobić. Pręty były obkuwane, nadawano im ostrza, do tego stopnia, że w nocy z dwunastego, z piętnastego na szesnastego grudnia, kiedy Ludwik Karmiński powiedział mi, co tu się dzieje, przyprowadził mnie na kuźnię, to skóra na, na ciele cierpła. Jak zobaczyłem, co koledzy produkują, zapadła krótka decyzja: wyłączyć dopływ energii elektrycznej do warsztatu mechanicznego. I ten proceder produkowania na tych stanowiskach kowalskich został zatrzymany. W relacjach z zomowców dorabiano nam takie historie, że górnicy na bieżąco kuli spisy, rozpal-, Zgrzane do białości pręty były używane przeciwko zomowcom, co nie miało miejsca. W ten czas na, na zewnątrz była temperatura minus szesnaście stopni. Nawet gdy został ten pręt zagrzany do białości tutaj, czy do czerwoności, bo do białości to już jest metal przygotowany do kucia, do czerwoności, to po wyjściu na ten chłód ta stal momentalnie chłodła.
Budynek warsztatu mechanicznego wciąż pełni swoją funkcję i dlatego nie jest udostępniony do zwiedzania.